Dzień dobry, moi mili. Dzisiaj weekendowo jesteśmy z Małgosią Lorenz, przedsiębiorczynią. Chciałbym dzisiaj przedstawić przedsiębiorczynię, która robi niesamowite rzeczy, które są naturalne, 100% eko. Jest to też taka pasja Małgorzaty, żeby aktywizować seniorów, bo bardzo często jesteśmy w takim olimpijskim biegu, tak biegniemy całe życie, pracujemy, jesteśmy zaangażowani i przychodzi ta emerytura, żegnają nas z naszego miejsca pracy bardzo hucznie, często mówią, że będą o nas pamiętać, że będziemy się spotykać i zostajemy często sami w domu albo ze współmałżonkiem i tak zapomnieliśmy, że powinniśmy mieć jakieś hobby może. Może moglibyśmy coś fajnego robić w życiu i dalej pracować trochę dla innych, a może bardzo dla innych, ale też dla siebie. Więc o tym dzisiaj będzie ta nasza rozmowa. Witaj, Małgosia, może parę słów powiedz o sobie. No i jedziemy z tematem, który pewnie Was zaskoczy.
Witaj, Jacku, witajcie wszyscy drodzy Państwo. Zawsze byłam osobą pełną pasji i nie wiem, co to znaczy nuda, bo wiele różnych rzeczy mnie interesowało. Dzisiaj mam już taką dużą stabilizację w swoim życiu i robię to, co kocham. Jestem terapeutą i ekspertem germańskiej medycyny i to jest moja taka praca na co dzień. A dodatkowo jeszcze uprawiam wraz z mężem ogród permakulturowy i tutaj też on w zasadzie otworzył nam drogę i mi do kolejnej pasji. Jako terapeuta spotykam się z osobami właśnie starszymi, a jako właściciel firmy szkoleniowej wcześniej wiele lat prowadziłam coachingi dla kadry kierowniczej. Głównie to były coachingi dla kierownictwa w fabrykach. I niektóre z tych fabryk, gdy jakiś kierownik lub menadżer miał iść na emeryturę, to nawet 3 lata przed odejściem na emeryturę był objęty programem coachingowym, ponieważ wielu to byli głównie mężczyźni, ale wiele tych osób mówiło, co ja będę robił, ja sobie nie wyobrażam tego, tu jest tyle trzeba robić w fabryce, utrzymanie ruchu, ciągłe wyzwania, ciągła praca i teraz ja miałbym być w domu z żoną, ja nie wyobrażam sobie.
Dyscyplina, wychodzę do pracy na jakąś godzinę, nie wiem, na 8, 7 czy 9, pracuję do 17 i nagle nawet nie ma tej dyscypliny. Chyba to zauważyliśmy w COVID-zie, kiedy nagle się wszyscy spotkaliśmy w domach, bo zabroniono nam wychodzić na zewnątrz. Było dużo rozwodów podobno i kłótni rodzinnych, bo nagle wszyscy byli w domu dzień i noc.
Ale może też i tego nie sprawdziliśmy, może się więcej dzieci urodziło.
Pewnie to też warte byłoby jakichś badań teraz pokowidowych, tak, dokładnie. Mhm.
Tak. Więc to są osoby, które mnie bardzo interesują, osoby starsze, które bardzo często utraciły jakiś sens czy cel życia, nie tylko z powodu tego, że nie ma już tej pracy, ale także dlatego, że dzieci są dorosłe, że dzieci odeszły, wnuki podrosły i te osoby potrzebują, poszukują jakiegoś zainteresowania. I staram się właśnie nakłonić czy pokazać tym moim widzom, że możesz mieć swoje jedzenie, możesz się zaangażować w robienie na przykład octów, w powrót do starych tradycji, nawet jeżeli masz tylko na przykład doniczki w domu albo tylko balkon, no jeżeli już jest ogród, to jest coś cudownego, wspaniałego.
Nie jest to warunek, że trzeba mieć ogród, tak?
Nie, nie, nie.
Nie.
Można na przykład to, co ja kocham i to, co promuję, co może być świetną pasją, ale i też sposobem na biznes, na zarabianie, bo nie każda emerytura jest wysoka, to jest to, żeby zainteresować się światem mikroorganizmów. I do mnie bardzo przemówiła taka koncepcja profesora japońskiego Teruo Higi, który to przez lata pracował nad stworzeniem stabilnej kompozycji mikroorganizmów i to był taki człowiek też z pasją, który myślał, że uratuje świat, kiedy ogłosi światu swoje odkrycie o tym, że ma te stabilne kompozycje mikroorganizmów dla rolnictwa, dla ogrodnictwa. Z tego względu może być wyeliminowany problem głodu na świecie, ograniczone środki chemiczne. No to oczywiście nie spotkał się z zachwytem, tylko z oporem. Ale sama jego koncepcja jest piękna i ja ją uwielbiam i wykorzystuję je właśnie w swojej pasji. I mówię tutaj o mikroorganizmach i o octach, kochani Państwo, dlatego że aktualnie mam tutaj u siebie w domu 60 rodzajów octów z różnych owoców, warzyw, kwiatów. Wyobraźcie sobie, że nieraz z mężem na przykład idziemy tutaj do naszego dzikiego ogrodu i zrywamy na przykład tylko płatki chabra bławatka albo tylko płatki na przykład dziewanny. Po to, wiecie, ile potrzeba płatków, żeby zrobić na przykład taki ocet, słój takiego octu. I teraz ocet.
Niesamowite, to aż tyle może być smaków tego octu, rozumiem, tak? No bo jeżeli dodajesz Płatki bławatka, to będzie taki kwiatowy ocet.
Tak. Tak, może być z kwiatów, na przykład pysznym octem jest z aksamitki czy z nagietka. Robię też octy z ziół kuchennych, na przykład bardzo lubię z tymianku czy z mięty, z owoców. A teraz jak jeszcze sobie wyobrazimy, że możemy to wszystko połączyć, czyli na przykład zrobić wiśnie z miętą na przykład, prawda, albo jabłko z tymiankiem, no to w zasadzie mamy nieograniczoną ilość tych różnych kompozycji, ale łączę to też właśnie z mikroorganizmami, dlatego że każdy taki ocet to jest jakby rezultat pracy mikroorganizmów, prawda? To przetwarzane są te wsady w procesie fermentacji, tworzy się ocet. No i teraz tutaj o tej koncepcji, która mnie tak urzekła. Otóż profesor Higa wysnuł taką koncepcję, w którą wierzę na 1000%, że 100% mikroorganizmów, czy to one są w glebie, czy w naszym organizmie, czy na blacie, to mamy powiedzmy 100% pewną grupę mikroorganizmów. I teraz 96% tych mikroorganizmów jest neutralnych. I one nic nie chcą robić. Ale 2% mikroorganizmów chce zmierzać do destrukcji, do rozkładu i pozostałe 2% do rozwoju, do życia. I toczy się między tymi 2% i 2% nieustająca walka. A te 96%...
Między ludźmi też, więcej niż miłości.
Właśnie. Ale te 96% czeka tylko, która siła zwycięży i się tam natychmiast przyłączy.
<laughs>
Czyli jeżeli zwycięży te 2% do destrukcji, to idzie destrukcja. Pomidory marnieją, nasz organizm marnieje. Jeżeli 2% te do życia, do plonowania, rozwoju, to one się przyłączają i wtedy jest to już naprawdę wielka siła. Dlatego jest tak ważne, żeby nasze otoczenie i my sami, żebyśmy byli pełni tych dobrych mikroorganizmów, prawda? Je możemy właśnie dostarczać do organizmów w octach albo do gleby w kompozycjach mikroorganizmów, prawda? I to jest naprawdę coś pięknego, bo to pokazuje, że my mamy cudowny wpływ. I teraz wiele takich treści, które nagrywam na swoim kanale, właśnie jest o tym, jak możemy dostarczyć te mikroorganizmy, jak możemy sami je wytworzyć, jak możemy o nie dbać. Przecież nawet jak nastawiamy taki ocet, to dokładnie tam jest to wszystko widoczne, że Coś widzimy tak, że najpierw jest tam spokój w tym słoju, potem zaczyna się tworzyć wielka piana, jakby wszystko chciało wyskoczyć z tego słoja. Potem to jest takie nie wiadomo, co z tego będzie, czy będzie z tego dobry ocet, czy może powstanie na przykład jakaś pleśń, prawda? I wydaje się, że idzie to w złym kierunku. Na przykład ocet ciutkę zgęstniał, ale następnego dnia zaglądasz, jest cudowny. Jest też nieraz odwrotnie, prawda?
Mamy szansę obserwować cały proces, jak to się dzieje, czyli nie jest to coś takiego, że gdzieś tam stoi w piwnicy i tyle, i nic nie widzimy. Możemy sobie obserwować zachodzące procesy tego dobra, które się tworzy, albo też tego zła, bo rozumiem, że może się też zły ocet wyhodować.
Oczywiście, że tak, oczywiście, prawda? I teraz ten temat octów jakoś chwycił za serce bardzo wiele osób, nie tylko kobiet, ale i też panów, bo dostaję e-maile i telefony i wiadomości na Facebooku głównie, że o, odważyłem się, odważyłam się, zrobiłem czy zrobiłam pierwszy swój ocet. I ta społeczność tych octomaniaków, tak można ich nazwać, nas nazwać, tych ludzi zakochanych w octach, jest naprawdę bardzo, bardzo duża. Ale jeszcze przecież niektóre te osoby, ja też do nich należę, traktują ocet jako produkt. Więc dlaczego by na przykład nie łączyć pasji z zarabianiem? Kiedy prowadziłam tę swoją firmę szkoleniową i tam jak na tego typu działalność ona była dosyć duża, bo w najlepszym okresie zatrudniałam 40 pracowników w tej firmie, to nie lubiłam tego i zastanawiałam się, co ja mogłabym robić innego i nie potrafiłam sobie wyobrazić, co ja mogłabym robić innego.
No to znalazłaś niesamowitą niszę, naprawdę.
Ale
Dlatego jesteśmy na tej rozmowie, bo dla mnie ocet to jest, dodaje się do galaretki i tyle. I nic
no właśnie. Ale teraz jak na przykład powiedzmy miałbyś tę galaretkę, ale jeżeli polałbyś na przykład tę galaretkę octem estragonowym, no to już może uzyskałbyś naprawdę wspaniały smak, prawda? I oczywiście możemy stosować ocet i on w pierwszej kolejności ma zastosowanie kulinarne. Na przykład my wypijamy z moim mężem rocznie 100 litrów octu, jak ostatnio żeśmy obliczyli, bo ocet dodajemy po prostu do wody, do napoju i pijemy. Ocet z kawy.
To jest zdrowe, to jest zdrowe, rozumiem, tak? Jest to udowodnione, że jest to zdrowe, że to dobrze wpływa na takie samopoczucie, tak?
Tak. No tak, bo jak mówimy ocet, to każdy w pierwszej kolejności myśli tylko o occie jabłkowym. I on ma wszystkie te składniki, które mają jabłka, prawda?
Jeżeli teraz robimy ocet, powiedzmy na przykład z przytuli czepnej, to jest to zioło, taki popularny chwast, no to również właściwości tego zioła są w tym occie. I tu jest właśnie, to jest bardzo ciekawy ocet, ponieważ przytulia czepna ma dużo różnych właściwości, tak jak zioła, prawda? Powiedzmy, że one mają pewne wspólne właściwości, jak na przykład działanie moczopędne, przeciwzapalne i tak dalej, ale każda roślina, każde zioło jeszcze coś ma ekstra. Na przykład aksamitka dzięki luteinie ma zbawienny wpływ na wzrok, prawda? Dla osób, które powiedzmy czują, że mają zmęczone oczy. Aksamitka to jest taki piękny kwiat. A przytulia czepna dedykowana jest głównie witalności i sprawności takiej seksualnej, jeżeli chodzi o panów. I teraz
Naturalna Viagra po prostu.
no coś takiego. I teraz to jest bardzo śmieszne, że na przykład robię taką degustację octów i tutaj przyjeżdżają różni nasi czy klienci, czy wielbiciele i powiedzmy są panie i mówię właśnie o właściwościach tego octu z przytuli czepnej, że właśnie na siły takie witalne, intymne wpływa u mężczyzn, to na przykład część kobiet od razu mówi, to ja chcę, to ja biorę ten ocet. Ale nie, są też takie panie, które mówią, a jest coś przeciwnego? Czyli na osłabienie, tak? Libido.
<laughs> Uspokoić emocje. <laughs> Tak. Tak jest. Niesamowite. Ja myślę, Małgosia, że to, o czym dzisiaj, moi drodzy, rozmawiamy tutaj, to taki naprawdę pomysł na pasję, która chyba nie ma końca, bo ziół chyba jest bardzo dużo na świecie, bo są polskie zioła, ale są też zioła, które u nas nie rosną. Może można sprowadzać jakieś susze, i które można do tego octu dodawać, albo nie. Co byś mógł na ten temat powiedzieć?
No właśnie, dlatego, że octy możemy robić nie tylko ze świeżych ziół, możemy też robić z ziół suszonych. I to jest w zasadzie, ja się tym zajmuję 3 lata, to jest taki mój początek. Poznaję te zioła. To też wpłynęło na takie decyzje, że zapisałam się na studia podyplomowe z ziołolecznictwa i z fitoterapii. No, nie myślałam kiedyś, że w ogóle będę jeszcze się uczyć na jakiejś uczelni. Więc tak, jest mnóstwo ziół, jest mnóstwo roślin, które są spoza naszej strefy, a które mają wspaniałe właściwości. Tak jak na przykład robię też ocet z imbiru, ale jest jego odpowiednik galangal na przykład. I dlaczego by nie robić z tego? Uwielbiam na przykład kuchnię, uwielbiam gotować dania kuchni tajskiej, czy w ogóle azjatyckiej. Przecież tam jest mnóstwo pięknych ziół czy składników. One są oczywiście sprowadzane, można je tutaj też kupić, ale dlaczego by nie wybrać takich, które nie są przemysłowymi, tylko właśnie, nie wiem, jakimiś, poznać kogoś, kto również ma jakąś taką, jak to się mówi, każdy ma jakiegoś bzika, prawda? Kto ma również takiego bzika z Tajlandii, dlaczego by nie, prawda?
My się nie znamy długo, bo dopiero się tutaj poznajemy, tak spontanicznie podczas tego wywiadu.
Mhm.
Ja mam biznes restauracyjny i też moja sugestia do restauratorów, że przecież oni mogą używać tych produktów do swoich potraw, bo jednak cały sukces potrawy i smaku jest w przyprawach.
Tak.
A to słyszę, że ocet może być przyprawą do dań, do odkrywania nowych smaków.
Tak.
A fundamentem gastronomii, dobrej gastronomii jest właśnie smak i serwis. Musimy podawać bardzo dobre potrawy, no właśnie takie unikalne smaki, unikalne doznania kulinarne. Dla mnie to jest symbol właśnie gastronomii z wielkim sukcesem. Gdzie można Cię znaleźć na social mediach? Jak można dotrzeć do Ciebie? Oczywiście, moi drodzy, możecie zapytać też mnie na mojej stronie czauderna.com.pl. Tam mnie znajdziecie. Tam też będzie historia o Małgosi i będą też kontakty na mojej stronie, ale jak do Ciebie dotrzeć bezpośrednio?
Najlepiej jest po prostu do mnie napisać na mail kwantom@gmail.com. Na Facebooku również mam swój profil jako Małgorzata Lorenz i tam dużo osób do mnie pisze. Jest też grupa Ogrodnictwo Intuicyjne Uprawy. Tam można dołączyć do tej grupy i obserwować te wszystkie nasze poczynania i octowe, ale ogrodnicze, różne inne. No i na YouTubie to jest główny nasz kanał Permakultura TV, Ogrodnictwo Intuicyjne, więc zapraszam serdecznie do kontaktu. Ale jeszcze, no.
Czy można Cię odwiedzić? Bo słyszę, że masz ogród, czy robisz jakieś warsztaty, bo może jakiś emeryt, senior, ale aktywny, myśli sobie, kurczę, fajny temat. Czy prowadzisz tego typu stacjonarne być może spotkania, żeby pokazać jak, no i wtedy ta pasja rzeczywiście się urodzi, bo ktoś pomyśli, że no, to jest takie realne, to i nie jest trudne, nie jest, podejrzewam, zbyt skomplikowane właśnie w kultywacji takich produktów.
Mhm. Każdego miesiąca robimy przynajmniej jeden taki spacer otwarty po naszym ogrodzie i po warsztaciku octowym, ale oprócz tego, jeżeli ktoś ma ochotę, może tutaj przyjechać, oczywiście wcześniej umówiwszy się, Ale jak najbardziej bardzo chętnie to pokazuję i dzielę się swoją pasją. Natomiast jeśli chodzi o warsztaty, to przygotowuję teraz właśnie cykl warsztatów i stacjonarnych, i online, dlatego że no, jest we mnie ta dusza szkoleniowca, tego trenera, więc dlaczego nie miałabym skierować swojej oferty do firm? Dlaczego firmy nie miałyby uczyć swoich pracowników, jak robić octy, a nie tylko jak zarządzać ludźmi, prawda? Więc myślę, że to mógłby być też dobry pomysł. A jeszcze tylko, Jacku, a propos tych restauracji, to wtrącę tylko to, że wybitnym octem jest ocet z kawy. I teraz to jest coś tak mega pysznego, że jeżeli ktoś na przykład lubi kawę, lubi espresso, a ocet z kawy jest mocno kawowy i jeszcze dodatkowo octowy delikatnie, to jest ocet, który zachwyca wszystkich, więc dlaczego by nie w takiej restauracji nie proponować kawa, a może ocet z kawy?
Wow.
I to byłoby coś, co by odróżniało te restauracje od innych. Coś takiego.
Niesamowite. Niesamowite. <laughs> Ja poza moją działalnością restauracyjną jestem dystrybutorem kawy. To wyszło od 17 lat ponad.
Aha.
Myślę, że to jest kolejna inspiracja bardzo ciekawa. Ja się też bardzo cieszę, że chcesz pomóc być może przedsiębiorcom, którzy już nie są przedsiębiorcami, chociaż przedsiębiorcą się jest całe życie, bez względu czy się jest na emeryturze, czy się dopiero zaczyna, albo się jest na tym piku swojej działalności. Ja się bardzo cieszę, że właśnie chcesz pomóc w rozwijaniu pasji, szczególnie tym osobom, które teraz mają trochę więcej wolnego czasu. Moi drodzy, też jest to moja misja, żeby pomagać ludziom, bo przez tą pomoc lepiej żyje się nam wszystkim, że podsuwamy Wam pomysły, jak spędzać wolny czas, bo aktywni przedsiębiorcy, przedsiębiorczynie mogą być octomaniakami w weekendy, więc nie ma tak zwanego dobrego czasu, kiedy zacząć. Każdy czas jest dobry, żeby zacząć i żeby robić fajne rzeczy w swoim życiu i znowu pomagać innym. Małgosiu, bardzo Ci dziękuję. Szukajcie Małgorzaty na Małgorzaty Lorenz na Facebooku, szukajcie na YouTubie. Jeżeli nie będziecie mogli znaleźć, czauderna.com.pl, przekażę bezpośredni kontakt do Małgorzaty. Życzę Wam uroczego dnia, dobrego weekendu, bo dzisiaj spotykamy się z Małgosią weekendowo. Małgosiu, dziękuję Ci bardzo. Ostatnie trzy najważniejsze słowa do naszych słuchaczy.
Nigdy nie jest za późno, żeby coś zmienić w swoim życiu i spowodować, żeby po prostu być szczęśliwym. I właściwy moment jest teraz, nieustająco teraz.
Bardzo Ci dziękuję. Miłego dnia. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję, wszystkiego dobrego.